Co w ostatnim czasie działo się na budowie obejścia Węgierskiej Górki?
Przy budowie drogi ekspresowej S1 na odcinku Przybędza-Milówka, tak jak widać, prace prowadzone są równolegle zarówno przy obiektach mostowych, estakadach, jak również wzmocnieniach skarp, gwoździowanie, no i oczywiście obiekty tunelowe. Równocześnie budujemy również obiekt utrzymania drogi, który jest czy będzie zlokalizowany od strony węzła Milówka. Najbardziej widoczne postępy można zaobserwować przy budowie estakady 1, to jest ten najdłuższy obiekt od strony węzła Przybędza. Tam trwają prace związane z betonowaniem, czy najpierw zbrojeniem, potem betonowaniem podpór. Następnie będą budowane już same ustroje.
W jakim stopniu zapełnione są miejsca wywozu urobków?
Na ten moment dysponujemy dwoma miejscami wywozu urobku, to jest w miejscowości Wieprz, a także w Żabnicy. Oba te miejsca w tej chwili zaspokajają nasze zapotrzebowanie w wywóz urobku. Warto tutaj też wspomnieć, że część urobku skalnego przetwarzamy samodzielnie i wykorzystujemy do różnych prac budowlanych.
Od kilku miesięcy w Milówce powstaje stacja obsługi drogi. Czemu ona ma służyć? Co w niej się będzie znajdować?
W obiekcie tym będą zlokalizowane maszyny i urządzenia do obsługi odcinka pomiędzy Przybędzą a Milówką, a także tunelu w Lalikach.
Gdzie obecnie na obiektach tunelowych toczą się prace?
W tej chwili w drążeniu są cztery tunele. Para tuneli TD1, TD2, TD1.1, TD1.2 z portalu TD1 Południe oraz tunele TD2.1 i TD2.2 z portalu TD2 Północ. W tej chwili w postępie rzeczywistym znajdują się tunele 1.1 i 1.2 z portalu TD1 Południe, na którym akurat jesteśmy. Tunele te w tej chwili TD1 ma wydrążone około 260 metrów, TD1.2 ma wydrążone 160 metrów. Drążenie przebiega w tej chwili z postępem około 2 metrów na dobę w każdej rurze tunelowej, co jest zgodne z ustaleniami, jakie przyjęliśmy w harmonogramach do drążenia.
Sporym problemem podczas drążenia tunelu TD2 1 i TD2.2 okazały się problemy ze strukturą geologiczną.
Opracowując harmonogramy, kosztorysy robót tutaj tunelowych, bazowaliśmy na dokumentacji geologiczno-inżynierskiej, która została nam dostarczona. No, niestety rzeczywistość okazała się troszeczkę inna. Geologia jest gorsza niż ta zakładana, co wiąże się ze spowolnieniem tempa prac oraz zwiększeniem ich kosztów.
Czy planowane jest rozpoczęcie drążenia tuneli z dotychczas nieużywanych stron?
W celu nadgonienia prac tunelowych planujemy rozpoczęcie drążenia tuneli z drugich stron, to znaczy tunelu TD1 od strony północnej, to ten za moimi plecami, a także tunelu TD2 od strony południowej. W tym celu w tej chwili wykonywane są prace, czy przygotowujemy się do wykonywania portali i platform dojazdowych. Drążenie tuneli z drugiej strony, czyli zarówno tunelu TD1 od strony północnej, a także tunelu TD2 od strony południowej, planujemy rozpocząć do wiosny 2022. W związku z prowadzonymi pracami w najbliższym czasie będzie wykonywany przekop przez ulicę Zieloną, która, jak wiemy, jest newralgiczną i ważną ulicą nie tylko dla Węgierskiej Górki, ale w ogóle dla tranzytu. Na moment, czy na czas wykonywania tego przekopu będzie utworzony taki bypass, którym ruch będzie poprowadzony bokiem i wtedy jakby w miejscu dotychczasowej drogi będzie przygotowany wykop, a potem ruch przełożony z powrotem tutaj. Jeśli mówimy o terminach, prace te będą wykonywane w najbliższych miesiącach.